Chwalebny święty Michale Archaniele, książę niebiańskich zastępów, wierny strażniku i potężny obrońco wszystkich, którzy z wiarą i oddaniem uciekają się do Ciebie, staję dziś przed Tobą z sercem pełnym miłości i troski o moje dzieci. Proszę Cię, abyś okrył je swoim świętym płaszczem ochrony, oddalając wszelkie zło, wszelką nieprawość i wszelki wpływ złych mocy, które mogłyby zagrozić ich życiu, zdrowiu, pokojowi i zbawieniu wiecznemu. Ty, który zostałeś wybrany przez Boga Wszechmogącego, by przewodzić zastępom anielskim w wielkiej bitwie przeciw siłom ciemności, Ty, który swym płonącym mieczem strąciłeś Lucyfera i jego zbuntowanych towarzyszy z niebios, głosząc z odwagą i mocą, któż jak Bóg? Błagam Cię teraz, bądź czujnym strażnikiem moich dzieci. Chroń je przed wszelkim niebezpieczeństwem widzialnym i niewidzialnym, które mogłoby je otaczać w tym świecie pełnym pokus, zasadzek i zła. Święty Michale Archaniele, obrońco Kościoła i opiekunie wiernych, proszę Cię z całego serca, abyś strzegł moich dzieci we wszystkich chwilach ich życia, zarówno wtedy, gdy są pod moim opiekuńczym spojrzeniem, jak i wtedy, gdy są ode mnie daleko, idąc własnymi drogami. Chroń je, gdy wychodzą z domu do szkoły, do pracy, na spotkania i zajęcia. Towarzysz im w każdym kroku jako niestrudzony strażnik, który nigdy nie śpi ani nie odpoczywa w swojej świętej misji. Chwalebny wojowniku niebieski, błagam Cię, oddal od moich dzieci wszelki wpływ demoniczny, wszelką zazdrość, złe spojrzenia, czary, czarną magię i wszystkie ukryte siły, które mogłyby knuć przeciw ich szczęściu i dobru. Niech Twoja potężna obecność utworzy wokół nich nieprzenikniony mur boskiego światła, przez który nie przedrze się żadna negatywna energia, żadne zło się nie zbliży i żadna pułapka wroga nie zdoła ich pochwycić. Proszę Cię, święty Michale Archaniele, strzeż umysłów moich dzieci przed myślami negatywnymi, destrukcyjnymi ideami, niebezpiecznymi pokusami i szkodliwymi wpływami, które mogłyby odciągnąć ich serca od drogi dobra i prawdy.
Oświeć ich umysły boską mądrością, wzmocnij ich wolę, by potrafili oprzeć się pokusom świata i chroń ich serca, aby pozostały czyste, szlachetne i zwrócone ku Bogu. Święty Archaniele, obrońco niewinnych i sprawiedliwych, błagam Cię, chroń moje dzieci przed wszelkimi wypadkami, chorobami, przemocą i złem, które mogłyby zagrozić ich cielesnej integralności. Gdy podróżują, czy to na długie dystanse, czy na krótkie odległości, gdy przechodzą przez ruchliwe ulice, gdy są w miejscach ryzyka lub niebezpieczeństwa, niech Twój płonący miecz toruje im drogę, oddalając zło i prowadząc ich zawsze bezpiecznie. Błagam Cię również, potężny święty Michale, chroń moje dzieci przed złym towarzystwem, fałszywymi przyjaciółmi i ludźmi, którzy mogliby je skrzywdzić, oszukać lub sprowadzić na złą drogę. Niech Twoje niebiańskie rozeznanie pomoże im odróżnić prawdę od fałszu, dobro od zła, rozpoznać prawdziwych przyjaciół, którzy życzą im dobra, od tych, którzy kryją złe intencje pod maską życzliwości. Święty Michale Archaniele, Ty, który nieustannie walczysz z siłami zła, proszę Cię, zniszcz wszelkie złe plany, które mogłyby być knute przeciw moim dzieciom. Zniwecz wszelką zawiść, zazdrość, gniew i złą wolę skierowaną przeciw nim. Niech żaden spisek wrogów, widzialnych czy niewidzialnych, nie odniesie sukcesu przeciw ich życiu, a wszystkie sidła przygotowane, by ich zwieść, zostaną unicestwione mocą Twojego niebiańskiego wstawiennictwa. Chwalebny Książę Niebios, powierzam Twojej opiece nie tylko ciała moich dzieci, ale przede wszystkim ich nieśmiertelne dusze. Strzeż ich przed grzechem śmiertelnym, oddalaj od pokus, które mogłyby zagrozić ich wiecznemu zbawieniu i pomóż im wzrastać w świętości, cnocie i miłości do Boga. Niech we wszystkich wyborach swojego życia czują Twoje niebiańskie natchnienie, które prowadzi ich ku temu, co sprawiedliwe, prawe i miłe w oczach Boga. Święty Michale Archaniele, proszę Cię, bądź szczególnym aniołem, stróżem moich dzieci. Trwaj przy nich w każdej chwili, pocieszaj w smutkach, umacniaj w słabościach, dodawaj otuchy w zwątpieniach i prowadź zawsze drogami światła. Niech czują Twoją opiekuńczą obecność jako niezachwianą pewność, że nigdy nie są sami, że zawsze mają u swego boku potężnego obrońcę, gotowego przyjść im z pomocą w każdej potrzebie. Na koniec, chwalebny święty Michale Archaniele, Proszę Cię, abyś w ostatniej chwili ich ziemskiego życia, gdy staną przed sądem Bożym, był obecny, by bronić ich przed oskarżeniami wroga, przedstawiając sprawiedliwemu sędziemu ich cnoty, szczere skruchy i dobre uczynki. Wstawiaj się za nimi, aby mogli osiągnąć wieczne zbawienie i na zawsze cieszyć się chwałą nieba. Z niezachwianą wiarą w Twoją moc i dobroć oddaję moje dzieci pod Twoją opiekę, pewien, że kto jest z Tobą, ten jest chroniony samą mocą Boga. Amen.